Zaraz, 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 zaraz. Od czego to ja miałam zacząć? Od makaronu czy najpierw od warzyw? Aj, kompletnie nie wiem, jak się za to zabrać. <laughs> No co ty, przecież ci mówiłam. Najpierw makaron, a potem warzywa. Ale w sumie to najpierw przywitajmy się z naszymi widzami. O, no tak. <laughs> Cześć, kochani. Cześć. <laughs> Cześć. Słonka, dzisiaj będziemy przygotowywać danie makaronowe. No właśnie, pomóż mi, Barbie, bo... No chodź, bo ja w ogóle nie wiem, jak się za to zabrać. No Barbie, chodź. No już idę, idę. Chyba jest głodna. Najpierw przygotujemy makaron. O tutaj, w tej wielkiej misce. Potrzebne nam jest ciasto. Ciasto makaronowe. Chyba mnóstwo ciasta makaronowego. Jestem bardzo głodna. No dobrze, umieściłam już ciasto makaronowe w wyciskarce. Świetnie, świetnie. A więc teraz wkładamy tutaj miskę. No i czas wycisnąć ciasto. Wystarczy nacisnąć o tutaj. Naciskamy, naciskamy i... Woohoo! Tak właśnie powstaje makaron. Przepyszny makaron. Ale pachnie. Teraz to już w ogóle zrobiłam się głodna. Może posmakuję tylko odrobinkę? Nie. O, no dobra, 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 poczekam, poczekam, aż danie będzie gotowe. <laughs> Teraz, kochani, przygotujemy warzywa. Warzywa są bardzo zdrowe, dostarczają nam mnóstwo witamin, energii, no i w ogóle wszystkiego to, co dobre. A więc, może zrobimy brokuły i seler. To bardzo dobre warzywa. W świecie zabaw wszystko jest możliwe. <laughs> Nawet ciastolinowe warzywa. No dobra, zielone ciasto już jest. Teraz trzeba zamknąć tę część i delikatnie docisnąć. Otwieramy i proszę bardzo, warzywa są już gotowe. Łatwe i szybkie. <laughs> Super! Łatwe, szybkie, a do tego zdrowe. Spójrzcie sami. Makaron z zielonymi warzywami. Aby nasze danie było bardziej pożywne, zrobię jeszcze pomidorkowe klopsy. O, danie będzie kolorowe i bardzo smaczne. Pomidorkowe klopsy już gotowe. Na, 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 na. No i już danie wygląda naprawdę wyśmienicie. Fuj, ja bym tego nie zjadła. Le, to wygląda okropnie. Ja bym chciała zjeść danie, które będzie bardzo kolorowe. Może byście dla mnie takie zrobiły? Nie ma problemu. Przygotujemy bardzo kolorowy makaron. Użyjemy najróżniejszych kolorów ciast. Różowy, niebieski i biały. <laughs> To będzie bardzo kolorowy makaron.
Gdy wymieszamy ze sobą kolor niebieski i różowy, powstanie nam fioletowy. Z tych dwóch kolorów można stworzyć kolejny kolor, prawda, Słonka? A kiedy wymieszamy kolor fioletowy z zielonym, to jaki powstanie kolor? Sprawdźmy to. Mieszamy, mieszamy, mieszamy kolor fioletowy z kolorem zielonym. Ten kolor nie bardzo mi się podoba. To taki szary, bury i ponury kolor. Też tak myślę. Dlatego do twojego dania dodałam kolor zielony. Moja sukienka jest zielona. Zielony to jeden z moich ulubionych kolorów. No, teraz danie wygląda lepiej, ale brakuje tu jeszcze koloru czerwonego. Chciałabym czerwone dodatki, na przykład klopsiki, tak jak w przypadku pierwszego dania. Tam też robiłyście czerwone, pomidorkowe klopsy, ale moje klopsy nie będą pomidorkowe, moje będą truskawkowe. <laughs> No właśnie, tutaj może zadziałać nasza wyobraźnia. Wyobraźcie sobie, że tworzycie coś z ciastoliny. No i my na przykład wolimy klopsy pomidorkowe, a Chelsea truskawkowe. A tak naprawdę wyglądają tak samo. Wszystko zależy od naszej wyobraźni, a wyobrazić sobie możemy naprawdę super fajne rzeczy. Jam, jam, jam. <laughs> Moja wyobraźnia mówi mi, że jestem bardzo głodna i zjadłabym chętnie klopsiki truskawkowe. Pychotka.
Muszę przyznać, że nigdy nie jadłam takich dobrych brokułów. Są naprawdę przepyszne.
<laughs> Dziewczyny, chyba byłyście naprawdę bardzo głodne. No dobrze, a ja teraz skosztuję pomidorkowych klopsów. Pachną wyśmienicie.
Słonka, a jakie dania najbardziej lubią wasze laleczki? Koniecznie przygotujcie dla nich pyszności z ciastoliny albo z modeliny.
Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!
Hejo, hejo, siemaneczko, cześć słoneczka, wita Was Anka Aneczka. <laughs> Dziś, kochani, pobawimy się razem z Barbie. Wybierzemy się do spa. Przygotowałam bardzo fajny zestaw Barbie od firmy Mattel oczywiście, w którym znajdziemy ekstra laleczkę oraz akcesoria. Wow, wow, wow! I tutaj jest całkiem sporo tych akcesoriów, z tego co widzę. No i lalka też jest naprawdę, naprawdę fajna. No, wyłaź! Wow, i tu jest nawet fotel, słuchajcie, taki naprawdę duży fotel. Wow, bardzo duży i z pewnością bardzo wygodny fotel do naszego spa. Zobaczcie, kochani. Fotel, dzięki któremu jak najbardziej możemy rozbudować nasz świat zabawek, świat dla Barbie.
Tutaj jest również taka miska. Do tej miski za moment naleję wodę i zobaczycie, co się wydarzy, ponieważ będziemy tutaj wlewać wodę zimną oraz wodę ciepłą. Bardzo duża jest ta miska ogólnie. No dobra, kolejna akcesoria to ręczniczek dla naszej Barbie. Proszę bardzo, kolorowy, pozytywny. A ten ręczniczek możemy umieścić o tutaj, na takiej specjalnej półce, na wszystkie akcesoria właśnie do naszego spa. A tych akcesoriów znajdziemy tutaj całe mnóstwo. Uwaga, uwaga, proszę bardzo. Tutaj mamy coś takiego. Nie wiem, czy to jest lakier do paznokci dla pieska. Chyba tak, bo jest tutaj właśnie taka łapka pieseczka. To może być na przykład szampon do kąpania piesków. I kochani, lakiery do paznokci dla naszej Barbie. Jeden w kolorze niebieskim, a drugi w kolorze różowym. Super! Jest też gąbeczka. Bardzo podoba mi się to, że są tutaj akcesoria dla naszej laleczki, jak i dla jej zwierzątka. Ponieważ ja zwierzątka bardzo lubię i fajnie, że to spa jest miejscem przyjaznym dla zwierząt. W tym zestawie znalazłam również japonki. No i właśnie, jest tutaj pieseczek. Pieseczek Barbie. Wow, wow, wygląda jak czekoladka. Zobaczcie, taki brązowy. Super! A teraz czas pokazać Wam laleczkę. Urocza Barbie z zestawu spa ma rozpuszczone włosy, jest uśmiechnięta bardzo od ucha do ucha. Nic dziwnego, zaraz będzie miała malowane paznokcie. Ja też bym była bardzo zadowolona. Barbie ma tutaj zginane nóżki, zobaczcie, w kolanach, a więc ekstra. Ubrana jest w super wakacyjny strój, zobaczcie, taki trochę hawajski. Mamy tutaj kwiatki, motylki, no super to wygląda. W tym zestawie znalazłam również dwie saszetki z jakimś proszkiem. To chyba jest proszek do kąpania. No zresztą zaraz sprawdzimy. Na początek do miseczki z zestawu naleję ciepłą wodę i umyję nóżki oraz rączki Barbie. Barbie może się zrelaksować, a ta kąpiel stóp będzie jeszcze przyjemniejsza, kiedy tutaj do miseczki wsypiemy ten proszek z saszetki. A i spójrzcie, woda zmienia kolor na niebieski, ale super! Wow, fajne to jest. No dobra, ja sobie, słuchajcie, trochę tego proszku zostawię na kolejną zabawę. Pomieszam tutaj. Dobrze, Barbie musi sobie wymoczyć stópki, a za moment pomalujemy jej paznokcie lakierami do paznokci. No dobrze, Barbie, troszeczkę może umyjemy twoje nóżki, żeby były czyściutkie i oczywiście pachnące. <laughs> A teraz, kochani, zamoczę tę gąbkę w takiej naprawdę zimnej wodzie. Nalałam tutaj do miseczki bardzo zimną wodę, ale chyba, słuchajcie, jeszcze nie będzie ona na tyle zimna, żeby Wam pokazać, co tu się powinno wydarzyć. No to w takim razie ja do wody wrzucę kostkę lodu.
Uwaga, uwaga, trochę będzie zimno. I spójrzcie tak, na paznokciach Barbie pojawia się lakier do paznokci. Barbie wybrała kolor różowy, taki ciemnoróżowy i z tym kolorkiem bardzo ładnie jej tutaj, <laughs> zobaczcie, ślicznie to wygląda. W ten sposób możemy właśnie malować Barbie pazurki. Ona na rączkach też ma takie fajne różowe paznokcie, spójrzcie.
O.
Tutaj tak, a jak włożymy jej rączki właśnie albo stópki do ciepłej wody, no to ten kolor znika, więc zabawa na maksa w ogóle, super to jest.
Łof, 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 łof. Piesek również uwielbia kąpiele, możemy go jak najbardziej włożyć do miseczki i wykąpać.
Wow, jajku, piesek chyba uwielbia nurkować. Ej, wstawaj malutki.
Proszę bardzo, piesek wykąpany, łof, łof i zadowolony.
Według mnie ten zestaw jest naprawdę super. Możemy bawić się razem z Barbie oraz jej siostrami i przyjaciółkami jak najbardziej. Możemy pomalować Barbie paznokcie, możemy ją tutaj poprzebierać, możemy ją również tutaj uczesać, bo ten fotel jest naprawdę ekstra. Może to być fotel do spa, jak i fotel fryzjerski. No właśnie, już wkrótce z tym zestawem właśnie w roli głównej bajka, kochani. Na kanale Toys Land, Malinka oraz Topik i Topcia znajdziecie mnóstwo odcinków z Barbie w roli głównej. Do usłyszenia, promyczki, w kolejnych odcinkach. Cześć!